Cześć, siemanko, dzisiaj w czteroosobowym składzie ja, Adam, Kasper, Paweł.
Kucu!
Kucu, Kucu, tak, będzie mówić Kucu, tak? Dobra, to będzie mówić Kucu, okej. Będzie łatwiej. I dla pożara będzie mówić pożar, bo dwóch kubów to się można pomylić. Jedziemy na wodę NO KILL, w swoim okręgu w P Z W mamy wodę NO KILL, no i zobaczymy, co tam jest. Woda otwarta od tego roku, a od zeszłego roku były zarybienia, zarybiano całkiem grubo. Tutaj może wam się zarybienia wyświetlają jakieś screeny albo jakieś filmiki. No i zobaczymy. W moim przypadku dzisiaj feeder. Paweł?
Metoda.
Paweł, metoda karpiówka. Reszta z tyłu?
Me metoda.
Metoda karpiówka, czyli wszyscy z gruntu. Wziąłem na wypadek spławik. pięć kilometrów nam zostało do dojechania na łowisko, więc teraz czas na, no, na mini obiadek, coś kupić do jedzenia. Najpierw kepsa, potem może do sklepu pójdziemy coś jeszcze dokupić. Piwo moje paliwo.
Sygnałem.
Nie wiem, czy widzicie czy nie, jak nie widzicie, to tutaj zobaczycie. <laughs> Policja, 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 policja. Tam z tyłu, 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 z tyłu. Eee, inne blachy, dlatego nas trzymają. To już drugi raz tutaj za inne blachy. No ale trudno, trudno, no czekamy, trochę się przedłuży, tam nas spisują. No nic innego nie poradzimy, tak? Za inne blachy chyba tylko. Póki mamy przerwę wymuszoną, to sobie kebaba pojem. Bo zimny się zrobi, no trzymają nas już dziesięć minut, jeszcze chwilę pewnie potrzymają.
Który dzisiaj? trzydziesty pierwszy?
No już zimny, uwzięli się, bo kurczę inne blachy.
Dobra.
Hm?
Dobra. No. Pożar
Nie polecam kebabu w Łukowie. Jeździć też tu nie polecam.
Pokaż wielkość.
Pożar mówił, że pozdrawiam.
Duży, nie? Za dziesięć złotych. Zajebiście duży.
Kiedy niebieska faja nie wstawia tu swego oka. Każdy pies to faja, to rozminka głęboka. Zajebiste świnie to na co ty? Tym kurwom za dużo uchodzi bezkarnie. I pozdrowienia dla każdej eleganckiej ekipy, dla dobrych chłopaków, co słuchają tej płyty. Rozumiem, że nie odmówicie nam racji, pierdolicie psiarni, nie lubicie mezokracji.
Słuchajcie, jesteśmy nad wodą. Film będzie bardzo, bardzo ciężko nagrać z kilku powodów. Jednym z nich jest to, że, że wieje mocny wiatr. E, to zresztą sami możecie usłyszeć. Tam chłopaki się rozkładają. Paweł z karpiówką z metodą, tam chłopaki dalej też z gruntówkami. Woda szału nie robi. Taki wygląd przynajmniej mi osobiście się nie podoba. Tak sztucznie, sztucznie. No Paweł też mówi, że nie, chłopaki też chyba tam wszyscy zgodni i wspólne mają zdanie. No czy to jest nowa woda też, dlatego nie ma roślinności, ale tak ogólnie takie spostrzeżenie, no. Sztuczne trochę, podobnie jak ten zalew Łucicki. No dobra, idziemy rozrobić zanętę. Dobra, rozrabiamy zanętę, zanęta płoć leszcz. Taka ciemniejsza po rozrobieniu będzie.
No i zanęta gotowa. Lepi się, lepi. Paweł na metodę, ja jednak zmiana planu, jak wszyscy łowią na grunt, to ja się oderwę ze schematu i będę łowił na spławik. Spławik mam zamontowany dwa i pół grama szarka. Ustawiam taki metrowy grunt, bo mniej więcej woda jest czysta i widać, widać jaka jest głębokość.
Daj mnie kukurydzę.
Masz, Paweł, otwieraj kukurydzę. No. Na haczyk założymy y, dwa białe robaczki. O. I będzie elegancko. Rzut po rybę. Czekamy, aż się grunt ustawi, jest duża fala, więc na ten spławik będzie bardzo ciężko łowić. No, spławik powoli się ustawia. Stoi. No i dobra. Tak wygląda to w rejestrze, na razie tych wpisów mało. Paweł na metodzie kukurydza, gdzie będzie no hardcore. Ty, spławik mi do góry wyszedł, patrz. Może branie? Kasper dzisiaj przyjechał na gigantyczną płoć. Pokaż zestaw.
Roni Rick.
Ronnie Rig, a ten inny przypon.
Tak.
A to jest na tym. To wygląda jak Hodrig. To tak Ronnie Rig tak wygląda, tak?
To Roni Rick.
Aha, to wygląda jak Hodrig podobne. No dobra, okej, zarzucaj.
Na P V A się rozpuści.
No tak, no podnęcone kulkami. Tylko gorzej, że tu karpie do trzydziestu centymetrów są. A to z czego? Po płocie czterdzieści centymetrów. Rzucaj, rzucaj. Założył popka dwudziestkę.
Ja dałem o...
Wziął na, to, no, na tą nitkę kilka kulek dwudziestki. Tutaj te karpie po trzydzieści centymetrów były puszczane, dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Po piwie.
Beka po piwie na
To na rybek i kroczek. Dobra, słuchajcie, dodam, dodam troszkę białych robaków i kasterów, ale takie nieduże ilości, bo ponieważ, ponieważ będę chciał się na białe robaki łowić, a zanęty nie chce mi się ich wybierać. Do zanęty dodamy również yy, kukurydzy. No i tajemnego likwida. Patrz, Paweł, co dodajemy do zanęty. Piwska, no wszyscy myśleli, że ja sobie piwo kupiłem i co będę pił? Ja kieruję? Nie, to dla ryb. Nie no, sam też wypiję. No, <laughs> ryba nie wielbłąd wypić musi.
Chyba lubi piwo.
<laughs> Poupijamy te ryby.
Cel to jest duża płoć, ewentualnie karp, karaś, amur.
Spokojnie.
Spokojnie, jak na wojnie. Dobra, słuchajcie. Robię kilka kul zanętowych. Zanęta bardzo dobrze się lepi, co zresztą pewnie widzicie. No i nęcimy. Elegancko. Dobry relaks, czas zacząć. Dasz łyka? Zdzichu. Słuchajcie, tak wygląda tutaj dno. Czy łowi się na grunt, czy na, czy na spławik, no to wszędzie jest podobnie, jest ciężko, warunki są no masakryczne. Trudno, trudno jest. U Pawła nie było tych glonów, czy były? A, u Pawła też były glony, u mnie na spławik też, co, co rzut to wyciągam glony. No i tutaj z brzegu trochę widać tych glonów. Taka piwa ja. Łyka dla mnie, dla, dla robaków. Niech się tam zadipują. Ty, teraz widać, który jest żywy, a który nie. Rosną w dro- na drożdżach. Dobra, ten taki żywy się okazał. No nie, w sumie ten bardziej żywy. I cyk, pijanego robaka na chacie. Pijanego łatwiej upolować dla ryb. Tak czy nie? Pijany to łatwiejszy. Na pijanego robaka ten. Skusimy pijaną rybę. Nawet na kołowrotku glony, wszędzie glony. No i takie glonowisko. Zmieniamy wodę, uciekamy na inną wodę. No kill opuszczamy. Mimo że no kill, no to jak widać P Z W ryb też nie ma. No i jeśli chodzi o tą wyprawę, to jak sami widzieliście, ryb nie było. Mimo że była to woda no kill, w której ryby się wypuszcza, jest to nowa woda, było tam co prawda ostatnio kilka zrybień. Trzeba pochwalić oczywiście mój okręg P Z W Lublin, no i koło z Łukowa, gdzie chłopaki wykonali kawał dobrej roboty, ponieważ odnowili zalew, zarybili, stworzyli wodę no kill. No ale ryby jak to ryby e, zawsze są nieprzewidywalne, no i tym razem nie brały. Pogoda była dramatyczna, bardzo mocno wiało, do tego jeszcze psy nas wkurzyły, bo nas zatrzymały, no i z piętnaście minut może zeszło, zanim nas wszystkich spisali, więc też trochę się przedłużyło. Teraz e, będzie wyświetlał się kolejny filmik z kolejnej wyprawy, z kolejnej trudnej wiosennej wyprawy, a więc lecimy.
Gdy poranne wstają zorze, kar każdy karpia złowić może. Ja o tej porze łowię węgorze. No i takim optymistycznym akcentem rozpoczynamy dzisiejszy film. Razem z Grzesiem lecimy spotkać się z wędkarstwo kropka p l, a potem nad e, pewną żwirownię w poszukiwaniu karpi. Mamy dzisiaj dwudziesty drugi albo dwudziesty trzeci marzec, przynajmniej coś takiego, już dokładnie sam nie pamiętam. No i zobaczymy, czy się uda, dwudziesty trzeci.
Trzeci.
Zobaczymy, czy się uda wyrwać karpia o tej porze. No, więc tylko Passat potrafi zamykać prędkość światła. Jak widzicie, cały czas jedziemy, a licznik jest zamknięty, więc jedziemy jakieś dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, bo dwieście sześćdziesiąt już jest za nami. Elo, witam, cześć, siemanko. Dzisiaj wspólnie z Grzesiem oraz z wędkarstwo kropka p l na żwirowni. Cel karp, co wpadnie zobaczymy. W akcji fiderki, no i u Grzesia, w Grzesia, Grzesia w przypadku karpiówka.
Jedna karta.
Będziemy łowić na robaki, kukurydzę i może, może kulki proteinowe. No to co?
O ile uda się je założyć na, ha na włos albo na hak.
O ile się uda założyć na hak, bo igły nie wzięliśmy. Rozrabiamy zanętę, rozkładamy wędki i działamy. No Grzesiu, z Grzesiem zapomnieliśmy igieł do kulek proteinowych i Grzesiu wymyślił swój własny autorski sposób.
Tak.
Jak założyłeś tą kulkę na włos?
Oto tą stroną haczy, e, haczyka przedziurawiłem kulkę, a później w, w dziurę przepchnąłem e, włos.
A, no i można, można.
I tym oto sposobem założyłem kulkę.
Kreatywność nad wodą bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, propos zanęty, to zostało mi jeszcze ze wczoraj około pół kilograma, trochę mniej zanęty płociowej, ale dodam do niej kolejne pół kilograma zanęty Karp Amur, czyli takiej zanęty z grubszą frakcją. Zanęta, która zawiera kukurydzę, różnego rodzaju zboża i która jest taka no, czerwono-różowa po namoczeniu. Idziemy namoczyć wodę z łowiska. Zanęta będzie taka trochę ciemniejsza, bo jest to mieszanka koloru czerwonego z ciemnym, ale ciemny jak widać lepiej barwuje. Barwi. <laughs> Barwuje. Do zanęty dodam białych robaków oraz zaraz kukurydzy.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
No i słuchajcie, pierwsza wędka jest to piker, który jest złożony na zestawie do metod feedera, banjo, założona kulka szprotka oraz dwa białe robaczki na haczyku, zanęta i rzucamy. Za kulisami, kulisy nagrywania filmu wędkarskiego. Grzesiu jest z rybą,
Ej, ale jak ładnie chodzi.
tylko nie zerwij. No Grzesiu, pierwsza chyba taka ryba w tym sezonie.
A ja myślałem, że to ja, ale patrzymy.
Ja też myślałem, że to ty, ale... A, twój wszedł w moją, tak?
Tak.
Dobra, trudno.
Ale pan jak wygina jebanutki. Puścił.
Tak?
No.
No niestety.
Ale kurna.
Ale mało.
A, patrz.
Co? Co?
Zaczepił się i puścił Tomek.
Tak.
A, no.
Kurna.
Nie.
A ładnie szedł. Ja myślę, kurna, jakiś mały, ale to szarpnęło.
No. Patrz, jakiego pieseła mam z sobą. Jaki fajny. Burek. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Daj. No, umiem łapę podawać. Zmiana miejsca. Uciekłem od chłopaków, którzy tam zostali. Jest ze mną pieseł, który mi towarzyszy, obserwuje i pomaga. Wędki na wodzie dwa do dwóch i pół metra, coś takiego. Czyli mm, głębsza strona zbiornika. Na robaczki kukurydzę, na koszyczki, no i po, po jednej kulce zanęty pod koszyk podsypane. Na tej wyprawie też nie, nie udało się nic złowić. Co prawda Grzesiu miał branie, Grzesiu miał rybę, co zresztą nawet widzieliście po, yy, po obejrzeniu tego filmiku. Też nic nie wpadło. W tym filmiku to praktycznie tyle. Jeden z nielicznych filmików, na którym no, nie było ryb. Takich filmików na pewno na kanale dużo nie będzie. Takich filmik, takie filmiki no może raz na dwa lata będą, raz na rok, czy coś takiego, jeśli chodzi o wyprawy wędkarskie oczywiście. No i to tyle. Bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie, za skomentowanie, za polubienie. Filmik chyba nie wyróżniający się niczym ciekawym, ale też yy, pokazuję wam to, że nie zawsze my coś łowimy, też nie zawsze są ryby. Takie jest wędkarstwo, to jest prawdziwa wędkarska rzeczywistość, że nie zawsze coś wpadnie. I teraz wam się wyświetlą podziękowania od, od kolegi Rajliona. Link do jego kanału prawdopodobnie jest podany w opisie.
Witam wszystkich, którzy zasubskrybowali kanał. Dziękuję Rafałowi serdecznie za to, że polecimy na swoich dwóch filmach. Jeżeli ktoś chce wbić, to możecie wbić Rajlion. Bardzo naprawdę wam dziękuję, jestem bardzo zadowolony, cieszę się z tego. Jeżeli ktoś chce, to możecie wbić. Pozdrawiam. Siemka.